Stowarzyszenie Turystyczne Gmin Gór Sowich zaprasza w niezwykły rejon Gór Sowich.
Jesteśmy w Dzierżoniowie na ulicy Świdnickiej, za mną Muzeum Miejskie. Idziemy zobaczyć wystawę poświęconą Diorze. Jesteśmy w Muzeum Miejskim w Dzierżoniowie. E, oglądamy wystawę Diory. Każdy chyba wie, co to znaczy marka Diory. E, te radia były praktycznie w każdym domu. Dzisiaj możemy je podziwiać. Jesteśmy tutaj z panem Grzegorzem, przewodnikiem, gdzie dowiemy się o kilku ciekawostkach.
O Diorze chyba wszyscy wiedzieli, wiele ludzi ten sprzęt do dnia dzisiaj ma, do dnia dzisiejszego używa. Ale co warto zaznaczyć, Diora to też pierwszy polski powojenny odbiornik, odbiornik Pionier, którego mamy tutaj na górze w dwóch odmianach, drewnianej i bakielitowej. Jest to pierwsza powojenna konstrukcja skonstruowana przez zespół Wilhelma Rutkiewicza, pierwszego dyrektora zakładów radiowych Diora, przedwojennego inżyniera z Wilna. To nie tylko pionier, jeżeli chodzi o Diorę, bo Diora produkowała cały szereg różnego asortymentu, począwszy od produkcji radioodbiorników tak zwanych stołowych, przez zestawy wieżowe, które były najbardziej znane. Diora to też telewizory.
No właśnie, panie Grzegorzu, możemy tutaj podejść na chwilę, bo jak zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie, oglądaliśmy taki ciekawy eksponat. Czy to jest pilot?
Tak, to jest pilot, pilot na uwięzi. Kabel do pilota ma pięć metrów, czyli w domach z wielkiej płyty w zupełności to starczało. Nie ma przełącznika programów. Jest to rok sześćdziesiąty pierwszy, kiedy ten telewizor wchodzi na rynek, Aladdin, pierwszy diorowski telewizor. Oczywiście telewizory w technologii czarno-białej. Ten wyjątkowy jubileuszowy pięćdziesięciotysięczny telewizor, który wyprodukowała Diora. Oprócz tego telewizora były też inne, dwa inne modele, które były produkowane w latach sześćdziesiątych, aż do roku siedemdziesiątego, gdzie Diora straciła produkcję telewizorów. I były to Szeherezada, czyli telewizor klasy luksusowej, dwudziestotrzycalowy kineskop, nowinki techniczne ówczesne, czy wyciszenie warkotów i szumów, czy chociażby Toska, która tutaj jest akurat w wersji Lux. Dlaczego Lux? Dlatego, że jest na obracanej nóżce.
Mnóstwo ciekawostek tutaj możemy zauważyć.
Wspaniałe miejsce dla fanów yy, właśnie radioodbiorników, ale chyba każdy wie, co to była diorowska wieża. Z tego, co pan wcześniej mówił, te Diory, te wieże dalej grają w polskich domach.
O, oczywiście w wielu domach. Sam w domu używam wieży diorowskiej, może nie tego modelu, bo tu mamy S S L pięćset, czyli Semi Slimline pięćset, przedostatnią diorowską wieżę, jaka weszła na rynek, a obok poniżej stoi wieża typu siedemset, ostatni, ostatni tego typu produkt Diory, znany na całą, na, ca-, na całą Europę praktycznie, zresztą pod marką Diora już była eksportowana. Ale zanim doszło do produkcji zestawów wieżowych, były różne zestawy stereofoniczne, tak zwane duety stereofoniczne. Tutaj mamy te najpopularniejsze, czyli dwie odmiany Kleopatry, czy dwie odmiany Meluzyny, a tu mamy na przykład Cezara Quadro. Jedyny amplituner kwadrofoniczny. Niestety kwadrofonia się nie przyjęła. siedemdziesiąty piąty rok, w Polskim Radiu Wrocław, trzydziestego grudnia dokładnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku o dwunastej pięć była pierwsza audycja kwadrofoniczna, ale żeby tą audycję radio mogło nadać, Diora uzbroiła specjalnie radio w odpowiedni sprzęt. No, kwadrofonia była droga, nie przyjęła się, więc weszło z hi-fi, wszedł system stereo, Dolby i era kwadrofonii zakończyła się.
Szanowni Państwo, zapraszamy do odwiedzenia Muzeum Miejskiego w Dzierżoniowie, a szczególnie wystawy poświęconej Diorze.
Zapraszamy.
Góry Sowie. Między naturą, ciekawością a tajemnicą.